Siema.
Siema, zrób świecę.
Nie, nie robię takich rzeczy.
No jak to?
Siema, pucuj petardę.
No jak to nie zrobisz?
No nie zrobię, jak mi dobrze zapłacisz, to zrobię.
Dawaj. Ile?
Jestem jak dziwka, musisz mi dobrze zapłacić, żebym zrobił coś na twoje życzenie.
Ile chcesz?
tysiąc pięćset złotych za świecę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
tysiąc pięćset. Którego się cenisz jak na kurwę?
Dawaj blika.
Ja, wiesz, jakbym był hotelem, byłbym tym pięciogwiazdkowym.
Daj blika.
Nie, zróbmy to w inny sposób.
W jaki sposób?
Jaki? No powiesz.
Udowodnij, że masz.
Nie powiem. Nie pokażę.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Nie.
Pokaż, nie pokaż, kurwa.
Nie.
Nie mów tak, bo się podniecę. A, daddy?
<laughs>
<laughs>
Dawaj, zrób świecę, mordzia.
Nie, jak ty zrobisz pierwszy, ja zrobię drugi.
No zrób. Eee, ty masz pierwszeństwo.
Nie, panie mają pierwszeństwo, możesz zacząć.
Ty, zamknij mordę, gnoju.
Ej, ty kurwie klaku pierdolony, nie rozpędzaj się tak, to nie jest autostrada.
Nie mów tak. Nie mów! Ej, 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 spokojnie, nie mów tak do mnie.
No, się kurwa pultasz jak bulldog francuski po kupieniu.
Sorry, sorry, Jezu, nie bij.
No.
Ten, co z, ten z gardą przez kamerę już tam.
Ej, zrób się.
Wiesz, jestem jak Khabib Nurmagomedow, a ty kurwa z tego co widzę pachniesz biedą.
Tak, masz rację.
Dobra, kontynuując.
Chłop posi kurwa na klacie i mówisz, że biedą.
Eee, kon... Znaczy nie, bardziej chodzi mi o ten rozpierdol za twoimi plecami.
Ale to nie mój.
A, ale masz to u siebie w domu.
To nie jest mój dom.
A co to jest?
Nie mogę powiedzieć.
A, to ty nawet, swe...
Jak zrobisz świecę?
to ty nawet swojego domu nie, nie masz.
Do twojej matki.
A zrób świecę.
A ty zrób pierwszy.
Nie, to ci powiem, gdzie jestem, jak zrobisz.
No to jest kurwa koncert, koncert życzeń?
Tak.
Jakie jest twoje życzenie?
Zrób świecę.
Jakby za marzenia mogli karać, miałbyś dożywocie.
E, to było niemiłe. Przykro mi się zrobiło.
Ale prawdziwe.
Mm, zrób świecę.
Nie.
Tak.
Nie.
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 Zrób.
Nie wiem, ty... Czy, czy ty jesteś ewidentnie nagrzany na to, że mi aż świecę zrobił i ci dupę pokazał?
Dawaj, pokaż dupę.
Tak?
No pokaż, nie pokażesz.
A podniecisz się czy nie? Ale kurwa przez spodnie pokażę, bo ja mam lepszą dupę,
Tak.
O nie! Pe petardę będzie putował tutaj.
ja mam lepszą dupę niż połowa lasek w Polsce.
Tu!
Tak.
Pokażę petardę.
Pokaż.
Jaką petardę.
No petardę! Swoją petardę, nie?
W dupę sobie możesz petardę wsadzić.
No, ale to nie, nie swoją, możesz taki knagi.
Ej, jesteś znowu niemiły. Pokaż dupę. Jezu.
Nie, no nie w taki sposób.
Ej, ale to bez spodni majtek musisz.
No a czemu mnie chcesz rozebrać, kurwa, zboczeńcu?
Bo inaczej to nie ma szans, że się podniecesz. Co?
Zboczeńcem jesteś.
Ty, ale ty możesz mówić głośniej?
Mówię, że jesteś zboczeńcem.
No i co z tego?
No i to z tego, że ci dupy nie pokażę, bo nie lubię takich rzeczy robić publicznie.
Masz piętnaście?
Słucham?
Masz piętnaście?
Mam siedemnaście.
O Jezu, pokaż dupę.
No kurwa, spierdalaj zboczeńcu.
Co?
Spierdalaj zboczeńcu.
E, nie mów tak.
Najpierw chcesz zobaczyć świecę, później moją dupę, co będzie dalej?
Ej, mów głośniej.
Może chcesz stópkę zobaczyć?
Mów głośniej, bo ci nie słychać.
No to wyjmij kurwa tego chuja z ucha, żeby mnie zrozumieć.
O, dobrze, teraz dobrze, dobrze.
No, mów głośniej, mów głośniej.
Powiedz mi jedno.
Uchy, uchy kurwa jak kłapoucha nic nie słyszy.
Ale słuchaj, powie, ale słuchaj, powiedz mi jedno. Okej? Powiesz mi jedno?
Nie.
Ale słuchaj, mówisz, że cenisz się jak dziwka i byś był hotelem pięciogwiazdkowym. Pokazałeś dupę za darmo.
Nie, nie pokazałem. Ale słuchaj, dziwka też pokazuje coś na początku, żeby zachęcić.
Pokazałeś dupę?
Hotel też pokazuje kurwa napis. <laughs> No i widzisz, a ja się pokazałem z tej najgorszej strony, bo dupa jest moją najgorszą stroną.
Ale pokazałeś dupę. Najlepszą.
No nie, no przestań, ty nie widziałeś, co jest w środku.
Najlepszą. O, masz streama teraz.
Ja go ci... Ja...
To patera, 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 chłopie.
Stary, my ci widzów na... My ci widzów nabijamy tutaj.
Pa- To pokażesz tą dupę, czy nie?
Nie.
Pokaż.
Nie.
Pokaż.
Zachęć.
Kurwa grzechu!
Sio. Pokaż.
Nie.
Pokaż.
Chuja pokaż, ja nie tokaż.
A dupę pokazałeś, o to w sumie komplet by był.
Nie.
Tak.
Na Instagramie pokażę, jak zaobserwujesz.
Dobra, podaj.
Grzechu dwadzieścia trzy centymetry.
Mówiłem, że to jest grzechu.
Nie, to jest fake.
To jest kurwa prawdziwe.
A jak kłamiesz, to co?
Chujów to.
Ty, bez kitu jest grzechu dwadzieścia trzy centymetry, co jest?
Mm, kurwa, zaraz ci powiem, czwartek.
Kim ty jesteś, gagatku? Hmm.
Hmm.
Zerwałeś?
Hmm, faktycznie jakiś jest.
Hmm. No jestem, jestem.
Ty, on ma pięćdziesiąt tysięcy.
No mówiłem ci, że jestem, mówiłem ci, że jestem kurwa hotelem pięciogwiazdkowym, to mnie nie słuchasz.
To jaka turę?
Zbuci...
Słuchaj, ale...
Zbucieńcu.
Dobra, jesteś hotelem pięciogwiazdkowym, to gdzie jest dupa na zachętę na profilu?
Tak. Co?
A? Gdzie jest dupa twoja na profilu?
No ale ja na profilu nie muszę kurwa mieć dupy na zachętę.
No ale mówisz, że reklamujesz dobrze.
No tak, no i widziałeś tam moją mordę na awatarze?
No to pokaż dupę. Co?
Widziałeś tam moją twarz na awatarze? Ona też zachęca.
Hmm, nie powiedziałbym.
Widziałeś tą nazwę? Poczułeś tą długość?
Grzechu, kurwa, dwadzieścia.
No to dobra. Pokaż albo nie wierzę.
No i widzisz kurwa, no zaczęło się od świecy. Poprzez dupę teraz chcesz coś innego zobaczyć. Zbucieniec.
No i co?
Zapłać, to ci pokażę.
Ale nie zapłacę i co?
To ci nie pokażę. Będziesz żył kurwa w zastanowieniu, czy aby na pewno tam tyle jest.
Kurde, no masz rację. Ej, a on nie ma jakiejś zniżki?
Nie ma.
To zrób świecę.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
A ogólnie powiedzieć ci, dlaczego w tym fotelu są takie dziury?
O, zaskocz mnie.
No bo, no bo, nie, no bo jak, ro, jak, jak robię świecę, to musi być gdzieś miejsce dla dwudziestu trzech centymetrów, żeby mi fotela nie przebiło.
Nie, stary, nie, nie, nie.
Tak?
Tak.
Pokaż siura, to uwierzę.
No i kurwa widzisz, i ty dalej chcesz, żebym ci pokazał, ty kurwa zbocieńcu.
Stary, czy ty dla widzów, skurwysynu, pisałeś po fotelu?
Ten pan Wysłał, żeby cię nie okłamać, no z pięć tysięcy. Ten pan też wysłał w kurwę dużo, a ten drugi pan też wysłał w kurwę dużo. Za pięć tysięcy to ty byś kurwa na dupie sobie napisał Marlenka. A ja napisałem na fotelu.
Za pięć, za pięć tysięcy musiałeś wyżywić całą rodzinę na święta i
I słuchaj,
Nie, za
dlatego fotela
i słuchaj, cicho
pięć tysięcy napisałem
nowego nie kupiłeś.
bądź, cicho bądź.
typa na fotelu.
I jakie są usługi za pięć tysięcy?
Napis na fotelu.
A siurak?
Spierdalaj zbocieńcu!
No ale o co ci chodzi?
No kurwa nie wiem, no pytasz mnie z boku o siuraka od pięciu minut.
No to źle?
No ja nie wiem, jakie ty tam masz, wiesz, orientacje i tak dalej. Jak chcesz zobaczyć siuraka, masz dwóch panów obok siebie, możesz zapytać.
Yy, lubię chłopców.
Inaczej, jak chcesz zobaczyć mojego fiuta, to poproś ich dwóch, żeby zdjęli spodnie i się styknęli, to zobaczysz mojego jednego.
Możesz?
Ale nie dostaniesz za to bana?
Nie.
<laughs>
Jakbym miał dostać, to już bym dostał, bo dwie cipy na ekranie.
Masz cenzurę? Co?
Nic, nic. No to... Widzisz, dałem propozycję.
Tak?
Tak.
To zrób świecę.
Nie.
Na golasa.
No kurwa, co jeszcze? Może mam sobie kurwa patelnię na głowie położyć i śpiewać kurwa piosenkę. Ballada o cyckach.
Ty, no dobra, no jak oferujesz, to może być.
Jesteś jak hotel pięciogwiazdkowy.
Nie.
Płacisz, wymagam.
No właśnie, o właśnie. Płacę wymagam.
No ale ty, ty nie zapłaciłeś, to co ty możesz wymagać?
Tak?
Tak.
Daj mi, daj mi dwie minuty.
Zapłać.
Dwie minuty.
Okej.
Dobra.
Matka.
Pa, jaki szczęśliwy.
Boli mnie portfel, ale... Ale zrobisz świecę.
Okay. Zapłać, to zrobię.
Dobra.
Ile?
sto polskich pieniędzy.
Nie.
Ale promocję zrobię, bo wcześniej było tysiąc pięćset.
No kurwa, promocja dla debila. Na święta, spóźniona. <laughs>
<laughs> Tu jaki śmiech pojebany. No jak nitro, kurwa.
On jak po nitro kurwa siedzi właśnie.
Zrób świecę.
Nie.
No i kurwa widzisz, vice versa.
Pizdu. A to zapłać.
Spierdalaj zbocieńcu.
A? A?
A, B, B.
Co, zgasiło? A? Zapłać.
Nie.
<laughs> Zapłać.
Nie.
Zrób.
Mi.
Co?
No.
A zrób.
Co mam ci zrobić?
Świecę.
Nie umiem.
Jak to?
No tak to.
No ale miałem zapłacić i byś zrobił.
Tatuś mnie nie nauczył.
No jak to?
Tak to.
Pojebany tatuś.
Kochany tatuś.
Zawołaj go.
Nie mogę.
Niech pokaże petardę.
Kurwa, no jakbym ci petardę pokazał, to by ci głowa eksplodowała z wrażenia, że takie duże coś może się kurwa znajdować pomiędzy nogami.
Tak?
Tak.
Udowodnij.
Nie.
Tak.
Nie.
Udowodnij.
No widzę, że powiedziałeś w slow motion.
Powiedziałem, żeby nadać grozy tej wypowiedzi.
A jedyne co nadałeś to...
Ej, kurwa, jakbym...
Cicho bądź, bo go słucham.
Słuchasz?
Tak.
Dobrze.
To dokończ.
Nie będę kończył przy tobie.
Fajni chłopaki.
Nie ekscytujesz mnie na tego typu zakończenie.
Co mówisz?
Jakie zakończenie?
Kończące
Co? Mm.
daną dyskusję.
Tak? To zrób świecę.
Preferującą spierdalaj zboczeńcu.
Co?
Nie.
Jak on miał Marty?
No jak to nie?
Marty on miał.
Jak to?
No ale zrób no.
A czego cię tatuś nauczył?
Eee, cicho bądź, nie, ja teraz muszę dogadać się.
Mordzia, posłuchaj mnie, słyszysz mnie?
Interesy są.
No właśnie, chodzi mi o interes ważny.
No to mów.
Jaki?
Kurwa, wysłałem mu donata.
No?
Dobrze.
Dobrze. No kurwa, za dwa złote?
Petardy. Nili świecę.
Ile?
Kurwa, kurwa! Tak mnie cenisz? Za dwa złote mam ci świecę zrobić?
Potem pięciogwiazdkowy?
Dobra, poczekaj.
Płacę, wymagam.
Nie, kurwa. Nie. Za dwa złote? Nie, kurwa, nie.
Dobra, co zrobisz?
Za dwa złote to ja ci mogę pokazać świecę, a nie zrobić.
Co zrobisz za dwa złote?
I na...
O!
<laughs> Wyjmie świecę, kurwa, zwykłą.
<laughs> Pokaż, pokaż, kurwa, teraz mu dupę.
Świeczki wyjmie.
<laughs>
Pa.
On nie ma.
O. Za dwa złote to ja ci mogę pokazać taką. Jak weźmiesz dziesięć, pokażę ci większą.
Pokaż świecę.
O, masz za dwa złote.
No. Za dwa złote?
Za dwa złote. Masz.
Dobra, to teraz proszę odpal ją, żeby świeciła do końca twojego live'a.
Zapłać.
No co kurwa zapłać?
No było dwa złote.
No a to, żeby kurwa świecę pokazać. Ale żeby zapłonęła, również trzeba zapłacić.
Ile?
Domyśl się.
Nie, nie.
Spróbuj.
No to no nie wiem, wstydzę się.
Stary, teraz.
Nie wstydź się.
Nie.
Spójrz na nią i powiedz zapłoń.
Zapłoń.
Spierdalaj zboczeńcu.
Pytanie, co zrobisz, jak ci pokażę dupę w tym momencie?
Włączę cenzurę.
Zacznę się kurwa śmiać.
To się nie opłaca.
No.
<laughs>
Patrz, kurwa.
Ty, a on jeszcze nie pokazał, to czemu się śmiejesz?
Z ciebie?
Nie.
Tak, bo masz śmiech, masz śmiech jak Runcajs.
Czemu? Ja się nie śmiałem.
Śmiałeś?
Ty się śmiałeś.
Nie.
Tak.
Pokaż.
Nie mam streama, to nie pokażę.
A co masz?
Kurwa, Jakie lustro?
Dobra. Słuchaj, gagatku.
Tak, smerfetko.
Jak?
Ej, stary, stary, zapłaciliśmy chyba wystarczająco.
Cicho, cicho.
Wchodziłem na live'a, bo osiemset osób, jest prawie tysiąc. Nie wystarczy ci?
Za, rozpal tą świecę.
Nie.
No właśnie, zrób, zrób coś dla widza.
Nie.
Zrób dla widza.
Nie. Nie jesteś jeszcze moim widzem.
Zrób. Jak to nie?
Kurwa. <laughs> Mordę pokazałem?
Kamerki.
Tak?
Rozpal świecę.
Łapki nie zostawiłeś, kurwa.
O to zostaw i rozpal świecę.
Oj.
E, e, e.
Ej, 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 dobrze.
Co ty, kurwa, gnoju sobie wyobrażasz?
Co?
No.
Rozpal.
A co?
Rozpal świecę. Czekaj, jak to się...
Zapłać.
Bo ja muszę...
Dobrze.
Hero jeden C, trzy
Jak to się tego...
Dzięki za trzy złote.
złote.
No ale poczekaj, podnieś
Siemanko Geluś,
Co?
mi te krzesło.
jazda z nimi hahaha nie no
Stary, patrz.
No.
Musisz wstać na chwilę.
pozdrowionka uśmiech.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
No, wstaję.
O.
Dobra, git. O, git. Teraz porozmawiamy poważnie. Słuchaj mnie, gagatku.
Słucham, smerfetko.
Rozpal świecę?
Zapłać.
No jak zapłać? Dałem ci widzów.
Nie. Pokazałeś głupotę.
Widzów całych chorych.
Co?
Dał w dół, kurwa, ja ci dam, kurwa, w dół.
No.
No cicho, bo go nie słyszę, tu są trady. Mów.
Trade?
Tak.
A podaj trade linka.
Nie podam. Wstydzę się.
To będzie kutas, a nie trade.
O, to tym bardziej, dawaj, dawaj.
No ale to musiałbym ci zdjęcie zrobić i pokazać.
No to ja cię zaobserwuję, ok?
Dobra.
Dobra.
To poczekaj, to ja robię zdjęcie.
Masz. Dobra.
Tylko ustaw się.
Dałem.
Ustaw się.
O.
No i mamy fiuta.
No i git!
No i kurwa, dogadani, dogadani, no.
No i dogadani. Rozpalaj świecę.
Nie.
Tak.
Zapłać.
Nie.
Tak. O, mamy. Czekaj, bo... Jesteś gotowy?
Dobrze.
Co?
Chłopaki z którymi gadasz na ome, dwa złote.
O.
Jezu, jaki wielki, jaki bydle!
A dobra, zapal świecę, bo oni to biedaki i nie stać ich na donatę.
No, ale słabo z zarostem. Nie chcę rosnąć.
To dobrze, nie?
No niby tak, ale wiesz, czasami, czasami fajnie jak podrapię.
No. Wyczyści jeszcze, nie?
No.
No. Rozpal świecę.
Zapłać.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Jak?
W naturze.
Dobra.
Poka pachę.
A jak? Co?
Poka pachę. Poka pachozaura. Głębiej.
Tak kurwa głębiej.
Zdejmij i pokaż.
Wstydzę się.
Pachozaur bez
Kuba, ty masz gołe pachy.
Co?
zakrycia.
No pokaż pachy, czy ogolone masz.
Stary, no to musisz zapłacić, to wtedy pokażę.
Owa.
Ale nie, nie musi płacić.
Zapłać!
Nie, bądź lepszy.
Nie.
Nie, nie pobieraj żadnych, wiesz, żadnych pieniędzy.
A? To pa.
Poka pachę, stary. Stary wstał.
O.
<laughs> Narzędzia ojca przy, przesunął.
Którą? Prawą czy lewą?
No ale ty musisz pokazać
Obie.
No dobra, ale
pachę, a nie.
Obie, obie.
którą? Obie?
Obie.
Nie, poczekaj. Rozpal świecę.
O, wtedy pokażę.
Nie.
Obiecuję. Na mały, na mały paluszek.
Rozpal.
Obiecuję wtedy, że jak rozpalisz świeczkę.
No to kurwa nie będziesz miał mojego paluszka.
Dobrze.
Co?
Petarda,
Będzie.
Rozpal świecę.
trzy złote.
Rozpal, kurwa, to świeczkę.
Dobra, dostałem trzy złote.
Pokaż petardę.
Pokaż petardę.
Od kogo?
Od petardy.
Jaki petardy?
No kurwa nie wiem, no petarda.
No pokaż.
No to kurwa zobacz.
Nie widzę.
No to zauważ.
Pokaż monitor.
No to cofnij transmisję.
Było ruchajsko monitora?
Nie.
Tak.
Regulowa regulowanie monitora.
Słuchaj, gagatku.
Słucham cię. Przeszczepię.
Rozpal świecę.
Nie.
Tak.
Nie.
Pokazałem pacho.
Zachęć.
Zachęciłem.
Nie.
Nie pokazałem.
Mm.
Rozpal świecę.
Mm. Nie.
Się spocił.
Mogę ci pokazać dwie. Mogę ci pokazać dwie naraz.
Widzisz, on jest kurwa bardziej chętny do pokazywania. Możesz go pokazać na bliższym tutaj.
Nie.
Patrz, to.
Co jeszcze mi pokażesz?
Siura.
Mogę ci pokazać drugą pachę.
Pokaż.
No ale jak rozpalisz świeczkę, stary. Nic za darmo. Wiesz.
Zapłać.
Rozpal świeczkę.
Nie.
Tak.
Nie.
Czemu jesteś taki niemiły?
Jestem miły.
Nie. To rozpal.
Zachęć.
Zachęciłem?
To pokażę ci drugą pachę.
A zbliż się do kamery i otwórz buzię, bo widz dochodzi.
Nie.
Dla widza.
Rozpal świeczkę, to się...
Dla widza. Nie, kurwa, dla widza.
Nie.
Dla widza.
Nie.
Co, co dla widza?
Dla widza.
Co dla widza?
Zbliż się i otwórz buzię.
Nie.
No to jak dojdzie?
O co chodzi, kurwa?
No co jak dojdzie?
Widz.
No podłoga.
Zrób A S M R.
No ale nie może na podłogę.
Co? No czemu nie?
Bo to nie, niehigieniczne jest. Później się, później się mamy, później się mama pośliźnie, wleci nie tam, gdzie trzeba i będzie dodatkowe rodzeństwo.
A Doria może. A Doria może. No to co? Nie.
Tak.
Nie.
Ej, stary.
Tak.
To może sprzedamy mu ten pas, kurwa.
Nie. Jaki pas? Nie, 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 nie.
Pokaż ten pas do kamery.
To posłuchaj.
No.
Jak rozpalisz świeczkę, to dostaniesz taki pas napędowy do skutera. Chcesz może taki pas napędowy?
Dobrze.
Nie.
Świecę, trzy złote.
No to
Dlaczego?
Dostałem trzy
rozpal świeczkę.
Rozpal świecę.
złote od świecy, żeby rozpalić świeczkę.
No to rozpal ją, no dostałeś już kasę.
O, o, o.
Dobra.
Dobra.
Dawaj.
Poczekaj.
Oj.
No poszedł w chuj.
Ale cenzurę włączy.
Teraz będziemy zabawiać jego widzów.
Dobra, ale cenzura jest, to nie zabawisz.
A, no to chujowo.
O.
No to nie jest YouTube.
Nie?
Nie mów.
Czemu na Twitchu?
Na YouTubie.
A to można jebać czarnuchów.
Właśnie nie dla Anny, Anna S cały czas INSTAGRAM.
Poproś.
W ogóle jakieś followa kurwa dostaję, nie wiem skąd.
Poproś.
No bez kitu jakieś czarnuchów.
Stary, byłem już w kościele, już prosiłem Boga dzisiaj o zbawienie. Nawet
Ja nie jestem Bogiem, żeby mnie prosić.
Zapłaciłem, to rozpal.
dostałem nawet koronę od kościoła.
Paszka za ogień.
Dobra, pokaż.
Ale, ale tylko prawą. Jak rozpalisz, to pokażę lewą wtedy.
Pokaż.
Prawą już pokazywałem.
O.
Paszka.
No, dawaj, dawaj.
Paszka.
No, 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 no.
Głębiej.
O Jezus, nie rób tak.
Mm.
A.
Szybciej.
Ja nie rozpaliłeś dalej.
Nie pokazałeś paszki.
Co tniesz? Nie, zostaw mnie.
Pokaż kurwa pachy.
Cały komputer mu się posypał. O!
Mel Melchiorze, pokaż paszkę.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra. Jezu.
No, już jest prawie.
Mm, zbliż do kamerki.
Rozpal szybciej.
No już jest, kurwa.
Nie ma, nie ma włosków, miałeś pokazać pachozaura.
Rozpal. Jezu. Rozpal.
Który ma włochy pod, włochy pod pachami?
Jak się go... Nie patrzcie tak na mnie, jak się go...
A ty pokaż, gagatku.
To mam rozpalić czy pokazać?
Nie no, rozepnij najpierw tą bluzę. Tak wiesz, żeby klimat był.
Dwa w jednym.
Skoro zapalasz świeczkę, to musi być klimat lepszy. O, no, no, dawaj dalej, dalej, dalej.
Jezus Maria.
Ty, co ty gadasz?
Zapłać.
<laughs> Rozpal świeczkę.
Pachą ci zapłacę, dawaj, dawaj, no.
Rozpal.
Poproś.
Nie.
Nie rozpalę.
O ty kurwa.
Zapłaciliśmy.
No ty kurwa gagatku.
Zapłaciliśmy.
No, do dwa złote dostałem.
Za świeczkę, a nie za płomień.
Słuchaj, ja chcę zgłosić reklamację. Ja chcę zgłosić reklamację.
Świeczka jest, nie ma płomienia, zapłać za płomień.
Musi jest płomień.
Zapłaciliśmy.
Mam cały kubek, kurwa, płomienia, stary.
Jezu.
O kurwa, zapalmy, za, zapalmy
Rozpal.
Nie, ja mam taktykę, mam taktykę,
znicz.
Eee, bierze mnie od tyłu, jebany, co jest?
mam taktykę, stary. Może to zadziała.
Ej, miałeś pokazać pachę, a nie brać go od tyłu.
Kurwa, kurwa mać.
Czekaj, poczekaj. No nie pokazuj pachy. Jak grzecznie...
Rozpalaj tę świeczkę. <laughs> Kurwa.
Ja pierdolę. Pokaż obie.
Nie.
Nie, rozpal!
Pokazałem ci jedną. Teraz rozpalasz.
Rozpaliłem, pokaż.
Ale świeczkę rozpal.
Pokazuję ci drugą, jak rozpalisz.
Się kurwa podpalę, bo to się szybko robi gorące.
Jak rozpalisz, to
Bo to postaw.
Czekaj, nie mam pomysłu. Może to zadziała, mi tego dziadek uczył.
Tak jak wy. No.
No, da, pochwal się.
Proszę, kurwa, proszę, pokaż tą pakę.
Daj dwa złote.
No rozpal, gagatku.
Jedna pacha. I teraz rozpalasz.
Patrz.
Dobrze.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
No rozpal to!
Płomień, trzy złote. Rozpal.
I leci druga.
No i klasa.
I jest druga, proszę bardzo.
To teraz ją postaw tam obok choinki.
Nie. Zapłać.
Tak. Bóg zapłać.
Kurwa, no i...
No pa, jaki ham, pokazuję mu pachy, obnaża się na głowę.
Jak ją zgasisz zaraz,
To?
to kurwa masz tak przejebane.
Dobrze.
Nie!
Kacper z Malborka, trzy złote. Siema Grzechit, to będziesz może kiedyś w Malborku?
Ojciec puka?
Może będę. Zgasiłem.
Dobra. Tak się bawić się będziemy.
Melchiorze, ukaraj mnie.
Ukaram.
Ja jestem Melchiorem, stary, ja mam koronę.
Nie. Ja go ukaram.
Nie. On.
Tak.
On.
Czekaj, mogę cię poddusić tym paskiem napędowym do motoru.
Nie kuś.
Kuszę.
Uuu.
Zobacz.
Nie.
Idealnie się mieści na łeb.
Też tak umiem.
Ej, musimy go ukarać.
No, musimy cię ukarać.
Jak?
No, będę cię
Tak.
No kurwa, skipnąłem! Jej! No i chuj, kurwa, no i chuj, no i chuj! Co się cieszysz? Co się kurwa cieszysz?
Bo jesteś Bo jesteś śmieszny.
A ty kurwa brzydki i gruby.
Rucham cię, pedale.
Ruchałem cię w ucho! Miodzio, miodzio mówiłem, a tobie się to podobało. Gargulcu jebany napompowany, kurwa ty, sterydiarzu.
Ja sterdziarze jesteś śmieszny.
No. Ale masz fajny łokieć.
Rucham cię, kurwa, pasty.
No nie, no wszyscy chcecie mnie ruchać, ja wiem, że jestem kurwa zajebiście przystojny, ale sorry stary, nie ten level. Ty możesz chuja do pralki wsadzić jedynie i włączyć tryb wirowanie, może to cię zadowoli.
Szczególnie, kurwa, w tej bluzeczce bossa, kurwa, z ryniacza z, z Turcji za dziesięć złotych.
No i kurwa do Turcji nie jeżdżę, w przeciwieństwie do ciebie. Ty w Turcji kurwa cipę liżesz.
Halo.
Siema dziewczyny.
Cześć. Cześć. Siema.
Robimy deala, do... ale ci się kurwa czoło świeci, ja pierdolę.
Co tam?
Przepraszam, musiałem. I już, przepraszam. Prze...
A tobie choinka za plecami.
In... Instagram za płomień.
Co?
No i dupa. A, a, a. Podstawówkowi.